Witaj, witajcie! W tym roku, dokładnie 12 stycznia, w niedzielę, w tą niedzielę, odbędzie się 28 finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak zauważyliście, dostałem już puszkę. Przede mną troszkę roboty z wycinaniem serduszek, ale za niedługo zobaczymy się tutaj na ulicach naszego miasta Hrubieszów, ale też poza nim. Czy to w Zamościu, w Lublinie, czy w całej Polsce. Będziecie mogli spotkać wolontariuszy, którzy z uśmiechem będą do Was podchodzić i możecie się podzielić od serca dla serca. W tym roku łapiemy wiatr w żagle i pomagamy. Czekamy właśnie na Ciebie. A, i jeszcze bym zapomniał, w naszym Hrubieszowskim Domu Kultury, czyli w Hadeku, będzie odbywać się licytacja, będą konkursy, więc też okazja, czy to do wygrania malucha, bądź przewidzianych nagród. Gdzieś tam w filmiku jeszcze przez moment pojawią się klatki, co można wylicytować, dostać w nagrodę za dobre serce, za działalność, która oddziałuje na pozostałe serca. Serca małych ludzi, jak w tym wypadku dla dziecięcej medycyny zabiegowej. Więc trzymajcie się miłego i pozytywnie. Do zobaczenia w niedzielę na ulicach miasta, w Hrubieszowskim Domu Kultury, 12 stycznia, niedziela. No i co? Siema i cześć!